Siema, siema widzowie, witam was w odcinku z memów z FNAFa Security Breach. I od razu jest pierwszy mem. Zostawcie łapę w górę, suba, film nie będzie długi, ale przynajmniej będzie śmieszny. Dobra, pierwszy mem. <laughs> Vanny Other Jumpscare? Mapbot Jumpscare, no. <laughs> Niestety to tak wygląda, no. <laughs> Szczerze mówiąc, ja też mam takie coś, że jak mi Mapbot wyskoczy, Mapbot wyskoczy, to denerwujemy, ale bardziej niż straszy, ale no. Glamrock Chica, o Jezu, jaka jakość, co to jest? Glamrock Chica, no spoko, Glamrock Chica. <laughs> To nie jest nawet Glamrock, to jest jakieś, nie wiem co to jest. To jest chyba góralska Chica. Ej, jakie to są ładne maskotki, kurczę. Serio takie można kupić? Znaczy tego Freddy'ego to wiem, ale... Nie no, ładne, to jest ładne. To jest ładne, to jest ładne. To wygląda <laughs> trochę śmiesznie. <laughs> A to jest w ogóle... Co to w ogóle jest? Wygląda dziwnie strasznie. Nie wiem. Fajne to takie słodziutkie maskotki. Muszę sobie takie kupić. Pozdro dla kumatych. Jeśli ktoś zna tego mema, to pozdro. Tutaj Freddy, Withered Freddy, Glamrock Freddy, Golden Freddy, Phantom Freddy, Freddy, Nightmare Freddy. No, troszkę ich tutaj sporu. Znaczy sporo ich tutaj, nie powiem. <laughs> Ale dobrze zrobiony mem, nie no, jakby śmieszny. Dobra, poczekajcie, nie kuma, <laughs> nie kuma. Jakby ogarniam to, ale co to jest? <laughs> Nie no, to jest już jakaś przesada. <laughs> Gregory, Foxy, znaczy Foxy, Roxy, Monty, rozwaleni tutaj, jak widzicie. A tutaj ten Gregory, no nie, no nie, no to jest złe. To jest bardzo złe. Kto na to wpadł, kurde, jeszcze ten uśmieszek, o jest. <laughs> Zabrał im koła, no. Niestety to tak wygląda. Ło kurde, co to jest? To jest Kubuś Puchatek. Kubuś Puchatek jako Glamrock Freddy. Monty jako jakiś gościu z anime? Nie wiem co to. <laughs> Angry Birds. Angry Birds Chica. Czaicie to? Angry Birds FNAF. No w sumie jest Star Wars, Angry Birds, Epic, jakieś tam inne to. W sumie FNAF to bym się nie zdziwił, jakby był. Ale...
<laughs> Angry Birds Chica. Nie no, ona pasuje. A tutaj ten, to jest z tego. Z tego serialu, co w telewizji leciał. Kurde, nie pamiętam, jak on się nazywał. No ale wiem, o co to jest. To jest ta jedna chyba z tych. <laughs> Rox. <laughs> Bez kitu. <laughs> Co to kurde jest? To... <laughs> Nie no, to jest po prostu... No ten... Nawet nie Freddy, to jest kurde Fredbear. To jest <laughs> Glamrock Fredbear. To jest <laughs> niedźwiedź jako niedźwiedź. Niedźwiedź Freddy jako niedźwiedź w prawdziwym życiu. No, no spoko. Nie no, wygląda to śmiesznie. To na takie rzeczy wpada. Freddy is down the hall. <laughs> FNAF Security Breach. <laughs> FNAF 1. A jest. W ogóle z tym gościem ostatnio dużo memów jest. On był z tych i nie ma mocnych, to jest ten. Tutaj normalny, a tutaj kurde jakiś... Nie no, nie wiem, bez komentarza. Dobra, ej, to są wszystkie memy, dobra. 5 minut film, git. Mi się podoba, dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał z tych dziwnych fnafowych memów. No. Pozdro, dajcie łapę.